Sponsorem programu jest importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Dzień dobry. Poniedziałek, po weekendzie. Przystępujemy dalej do pracy. Seat. Tak, żeście mnie opierniczali tam w komentarzach twardo. Pokazałeś film, ale nie pokazałeś po odpaleniu, jak to wszystko brzmi. No nie pokazałem, bo jeszcze go nie odpalałem. Słuchajcie, <laughs> oglądajcie ze zrozumieniem, bardzo was proszę, bardzo. Słuchajcie, nie mogłem go odpalić, dlatego że jak widzieliście, valve cleanerem zalaliśmy. Podasz mi tego valve cleanera? E, valve cleanerem zalaliśmy sobie tutaj te cylindry, tak? Na tłoki. E, specjalnie, tak jak słyszeliście na tym filmie, mówiłem, że zalewam właśnie to mm, na weekend po to, o, tym preparatem, który tutaj widzicie, został zalany, właśnie po to, żeby to wszystko rozpuściło i rozmiękło. Jak mogliście zauważyć, tam żeśmy się bawili tym valve cleanerem. Chciałem wam pokazać, jak to działa, jak to rozpuszcza ten nagar cały. E, przy Mirku. Słuchajcie, tam nie wiem, mam nadzieję, że tego tłoka zostawiłem w tamtym miejscu, bo jak nie, no zostawiłem. No to co? Bez cięcia, bez niczego. Słuchajcie, tutaj ten tłok cały czas leżał, cały weekend, tak? Proszę bardzo. Zobaczcie, po weekendzie nikt tutaj nie siedział po całym weekendzie. Proszę bardzo. Jak zjadło to wszystko? Przecież tak naprawdę możecie zobaczyć wszystkie emblematy. Pierścienie. Patrzcie, jak pracują pierścienie. Marcinie, mógłbym cię prosić na chwilkę? Wziąłbyś kamerę? Te pierścienie to po prostu paluszkami chodzą. Szczególnie ten olejowy dolny. O. Ten dolny. Patrzcie, jak on pracuje. Jednym paluszkiem. A wcześniej w ogóle nie pracował. I to sobie tak o właśnie zostawiliśmy. Dobra, bo zaraz powiedzą, że to w ciuchy wycieram. Będą mieli rację. I teraz tak, skoro tutaj to sobie w ten sposób zjadło, no to wiadomą rzeczą, że w tym aucie to samo się wydarzyło. Też zjadło. Pierścienie odskoczyły, dolegają elegancko nam już w tej chwili do cylindrów. No i wraca idealna kompresja. No i oczywiście będzie brak poboru oleju. Słuchajcie, mm, świece oczywiście te, które mają, ile one mają volt?
jedenaście.
jedenaście. Warto je sobie sprawdzić akumulatorem. Dlaczego? Dlatego, że nowe nawet w pudełku potrafią być uszkodzone. A tak to sobie tam na króciutko gdzieś tam do, do takiego akumulatora dajcie i sprawdźcie, ale pamiętajcie, to takie do jedenastu volt. Bo są też świece, które mają yy, ile?
pięć wolt, cztery przecinek cztery wolta. Yy, no to już jest później po prostu, wiecie, spalicie sobie taką świecę. To co najwyżej tylko miernikiem ją przemierzcie, czy jest sprawna, bo potrafią być w pudełku nowe świece, które są niestety niesprawne. Dobrze, to zaraz będziemy mieli pierwsze odpalenie, tak jak chcieliście. Dlaczego nie było pierwszego odpalenia? Zrobimy sobie pierwsze odpalenie, on odpali, potem działamy dalej z środkami. Myślę, że można by sprawdzić to odpalenie. Możecie się troszkę wystraszyć przy odpaleniu, dlatego że on jak to wyczyścił sobie, ten valve cleaner cały, to może być tak, że przez chwileczkę nie będziecie mieli kompresji, bo będzie to wszystko rozluźnione, tak? To jest tak samo, jakbyście poskładali na nowych pierścieniach, wyczyścili tam wszystko dokładnie i będzie taki chwilowy brak kompresji, a to dlatego, że on musi sobie zaciągnąć olej i się uszczelnić olejem. Dlatego jak się montuje silniki, to zawsze się cylindry tak smaruje lekko olejem, żeby właśnie było łatwiejsze odpalenie. No to posłuchajmy. No. A on ma problemy z odpaleniem.
No nie, nie wiem, na tym wszystkiego. Ale głośny jest.
Dobra, zgaś.
Nie za bardzo.
Tak nie odpalał. Ja pierdzielę, jak on odpalił na strzał.
Nie zdążyłem kluczyka do końca jeszcze, wiesz. Ale on już zaskoczył. <laughs>
Wiesz, te silniki są głośne.
Ale pamiętasz, jak on odpalał?
No.
Chełtał, chełtał.
No. Ty, i śmierdział z tłumika teraz. Człowieku, nic. Zero. Nul. Ale jaja. A zgaś. Jeszcze raz.
Kurde, na widok kluczyka. <laughs> Dobra, zgaśmy. Dobra, moi drodzy, to co teraz? Teraz, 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 teraz. Tam mamy wszystko złożone, żeby on mógł sobie wyjechać, prawda?
Yy, chyba tylko trzeba koło dynamometr.
Okej.
Ale to ja muszę go podnieść, żeby klocek podnieść.
Okay. Żeby on tu nam nie smrodził. Dobrze, moi drodzy.
No i pokrywa, co nie? To zostanie.
Tak, tak. Tutaj ja mam otwarte, bo pokazywałem do zapachu Mirkowi. Zalewamy mu płukankę. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Dlaczego ląduje tutaj płukanka? Dlatego, że słuchajcie, no zalaliśmy sobie pierścienie od góry, tak? I teraz jak ten pierścień nam odskoczył, to do tego dolnego już będzie ciężko się dostać valve cleanerowi. Więc pracując na takiej płukance, on się dostanie jeszcze wam na pierścień od spodu, plus do tego wyczyści cały sobie silnik w środku. No ale sami powiedzcie, czy valve cleaner nie jest kozakiem? Słyszeliście, jak to odpala. Ja gdzieś tam jeszcze takie wstawki wam porobię, bo ja już część filmu wrzuciłem z tego auta, ale porobię wam właśnie takie wstawki, jak on na początku odpalał. Bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko odpalał. To na razie damy sobie z boku. Olej dziesięć W czterdzieści tutaj był zalany. Hmm. Po takiej płukance tak się zastanawiam, czy by nie przejść na pięć W czterdzieści. Co o tym myślisz?
Nie wiem. Trzeba zadzwonić do
Specyfikacji.
klienta.
No ale po co do klienta? Uszczelniacze mamy powymieniane, wszystko jest porobione. To aż szkoda i grzech nie, nie przejść na normalny olej, który będzie szybciej dochodził do szklanek. Zobaczymy. Z tym zaraz sobie sprawdzimy. Dobra. Mm, będzie trzeba się na tej płukance oczywiście przejechać. Niech on popracuje. Damy mu tak godzinę, dwie pracy na tej płukance. Wraca z powrotem, zrzucamy stary olej, damy dodatki i dopiero olej właściwy. Dobra, co do tego Seata, słuchajcie, tak bardzo się zastanawiam nad tym, jaki olej dać teraz, bo tak, ma płukanki porobione, ma te wszystkie dodatki porobione, no i wypadałoby dać coś mądrego. I tak patrzymy, co producent tutaj zaleca, ale widzę, że producent tu wszystko zaleca. Aby zachować oczywiście tą normę pięćset zero zero, ja myślę, że dałbym mu pięć W czterdzieści z normą pięćset zero zero. W tej chwili ten silnik chodzi na dziesięć W czterdzieści.
Dobrze, słuchajcie. Olej silnikowy poniżej piętnastu stopni, poniżej piętnastu. pięć W czterdzieści z normą pięćset pięć zero zero. Ja myślę, że ten mu damy, czyli to będzie z Neste ten o tutaj. Mamy pięćset pięć zero zero i ten olej zalejemy do tego Seata. No bo słuchajcie, jeżeli jeździł sobie na dziesięć W, jest to gęsty olej, ja rozumiem. Może będzie ciszej, no bo wiecie, gęstszy. Hmm. Uszczelniacze ma powymieniane, bo jak robiliśmy rozrząd, to wszystkie uszczelniacze wymieniliśmy. Skoro jest szczelny, to czemu nie, nie dać mu takiego oleju troszeczkę, wiecie, lepszego, tak? Niech ma, jak to się mówi, miodu do dobrego, do dobrej pracy. O, do dobrej pracy. Dobra, mamy tutaj wszystko porobione. Teraz tak, odkręcimy sobie pyk, korek. Idę po dodatki i zaraz przyjdę z dodatkami. Proszę! Mocno, śmiało! No przekręcić! Ja pierdyle. Nie wierzę.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobrze trafiłem?
Nie wiem.
Mechanika?
Panie, patrz pan.
Nie chciałem zniszczyć.
A to się nic zniszczy. Jak na warsztat się wchodzi, to się wszystkim rzuca i stuka. <laughs> Słucham pana. Cicho teraz. Dobra. Przyszedł pan, że ma problem z, ze sterowaniem alarmu. Słuchajcie, to jest alarm dokładany oczywiście, ale można powiedzieć w serwisie, w salonie hmm, Hyundai'a. Ten pilot, który teraz rozkręcam, zobaczcie, nie żyje. Nie mamy podświetlenia w ogóle. On nie żyje. A drugi, a drugi jakoś tak się dziwnie rozleciał. Okej.
<laughs> Widzieliście to? A przed chwilą właściciel tego auta powiedział, że był w, y, gdzieś, sprawdzali mu tego pilota, ten pilot działa. Proszę pana, ten pilot działa. Zobaczcie, jak działa. Hmm, no to magicy. Magicy po, po, no. Marcin! Super. Chcecie zobaczyć minę klienta? Tylko nie wiem, czy będę mógł go pokazać. Drogi właścicielu Hyundai'a. Pytanie za milion punktów. Kto rozbierał tego pilota?
Eee, on sam się rozebrał, bo upadł jeden.
Nie, nie, ten co był ułożony z kluczykami.
Ten nowszy.
Mhm.
Czy rozbierał? Ogólnie go nikt nie rozbierał. Chyba że ten chłopak wstawiał tylko baterię.
Zapraszam ze sobą.
Nowszy.
Ale pana mina będzie tak bezcenna, że chyba będzie pan na YouTubie.
Że auto jest...
Bo ja się zdziwiłem.
A co?
No zobaczy pan zaraz.
Że już mam w kryminał iść?
No czemu nie? <laughs> Pan chyba tę osobę wsadzi do kryminału.
A tam, chyba że tam w środku coś jest.
Zapraszam. Zaczynam sobie rozbierać pilota, no bo mówię, on nie daje w ogóle sygnału, tak? On nie działa. To jest pański stary. To jest ten, który rozebrałem. Teraz mina będzie bezcenna.
Nie ma baterii. Aha, a ten drugi.
No, składam tak jak było, bo jak coś zginie, to żeby nie było.
No, no, a ten drugi sobie wrzucę tutaj.
A ten drugi sobie schować tak.
Niech on mi tą baterię da i...
<laughs> Mówię, no jak ma to działać bez baterii?
Dobra. To ja zaraz.
Okej. Baterii. <laughs> Rozkręcam, a tam baterii w środku nie ma.
Mamy tu jakiś sklep w pobliżu? Nie.
Taką baterię, żeby dostać?
To jest jakieś dziwne.
No to jest ten paluszek taki mały.
Tak, mniejszy paluch.
No.
Na stacji benzynowej.
Mniejszy niż A A. Niż trzy razy A. To nie jest trzy razy A.
Tak, to jest jeszcze mniejszy. Ale na stacji powinien być. Albo w hurtowni.
Whenever you get lost, I will be there for you. I'll pick you up when you are down, down. I will hold on tight and I will make it right. Forever I will be right by your side. Oh, I, ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. If you're looking for someone to hold, I'll be there to pull you close. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Yeah.
Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. Woo! If you are in the dark, I'll shine a light for you. Show you the way when you get lost, lost. I will hold on tight and I will make it right. Forever I will be right by your side. Oh, I, ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. If you're looking for someone to hold, I'll be there to pull you close. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Yeah. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. Whenever you need, whenever you need my love, need my love. Whenever you need, whenever you need my love, need my love. Whenever you need, whenever you need my love, need my love. Whenever you need, whenever you need my love, need my love. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.